Ten króciutki odcinek będzie o tym, że rosyjski zakaz nie odpowiada polskiemu słowu zakaz. Posłuchajcie, co znaczy rosyjski zakaz. Zakaz to po rosyjsku zamówienie, rezerwacja. Na przykład: On делает tmiebiel na zakaz. On robi meble na zamówienie. On dziele meble na zakaz. Aficant jeszcze nie przyniósł ich zakaza. Kelner nie przyniósł jeszcze ich zamówienia. Aficant jeszcze nie przyniósł ich zakaza. Czasownik zakazać znaczy zamawiać. Ja jedu z mojego ulubionego restauracjonu. Zamówiłam jedzenie z mojej ulubionej restauracji. Ja jedu z mojego ulubionego restauracjonu. Они заказали блинчики и кофе. Они замовили наличники и кава. Они заказали блинчики и кофе. Как в таком разе будет брзмело слово «заказ»? Заказ по русски то запрет. Заказать то запретить. Несмотря на запрет врачей, он ел много сладкого. Помимо заказа от лекарства, он ел много сладкого. Несмотря на запрет врачей, он ел много сладкого. JEMU zaprycili DZIELIĆ tej tej INFORMACJI. JEMU ZAKAZALI DZIELENIA SIĘ TĄ INFORMACJĄ. JEMU ZAPRĘCILI DZIELIĆ tej tej INFORMACJI. Jednym słowem, zakaz to zamówienie, zapryt to zakaz. Na koniec spróbujmy jeszcze małe zadanie. Powiem zdanie pierwszy raz i zrobię w nim pauzę. Przeczytam zdanie drugi raz i w to miejsce pauzy dopowiedz słowo zakaz lub zapryt. Spróbujmy. Я просто жду свой в ресторане. Я просто жду свой в ресторане. Другий приклад. Правительство ввело на употребление алкоголя в публичных местах. Правительство ввело на употребление алкоголя в публичных местах. Третье здание. У нас в школе есть на использование смартфонов во время уроков. У нас в школе есть на использование смартфонов во время уроков. Четвертое здание. Их компания делает обувь на... Их компания делает обувь на... А теперь справдим ответы. Я просто жду свой заказ в ресторане. Правительство ввело запрет на употребление алкоголя в публичных местах. У нас в школе есть запрет на использование смартфонов во время уроков. Их компания делает обувь на заказ. Тут или надеюсь? Dostęp do transkrypcji odcinka i krótkiego zadania możecie otrzymać zapisując się na newsletter. Napisz do mnie wiadomość na adres mailowy podany w opisie odcinka lub napisz w mediach społecznościowych rosyjskich warto znać. Miłej nauki i do usłyszenia wkrótce. Przyjazny uczub i do skorej